Cześć, z tej strony wiadomo kto chyba, nie? Jesteś u mnie na kanale, to wiesz chyba kto ja jestem, tak? Dobrze, więc tak, dzisiaj gramy w Hearthstone'a z Błędosiem. No i gramy do dwóch punktów przewagi. No zobaczymy, jak kto, kto komu lepiej pójdzie. No ja długo nie grałem, więc raczej, raczej będzie cienko, ale zobaczymy. Dobrze, więc lecimy.
Dobra, pojadę cię do zera.
Ja już nawet zapomniałem, jak się w to gra.
Ja też. Czy gra strzałkami?
Muszę chronić dzikie postępy.
Chyba tak.
Niech rozpoczną się łowy!
Ja mam jakiegoś sępa. Teraz zgaduj, jaki to sęp.
Nie mam pojęcia.
O, ładna karta za siedem.
Na sam start gry.
A ja mogę coś takiego zrobić, nie?
Będzie idealny.
Mogę. No, może być.
Ty koksie.
No jakbym miał jeszcze tak trochę więcej tych kart, piętnaście na przykład, no to może jeszcze bym ugrał to. <laughs> A tu mam jeszcze coś.
Zrobię coś, czego się nie będziesz spodziewał.
Ha. No w sumie dobra ta pasywka jest. Moc specjalna. O nie. No co ty?
No, co ty na to?
Schowaj się za mnie.
Wiadomo, jak zwykle prowo.
No tak.
A co mi te, co mi po tym prowo?
Gotowe.
He.
Musisz jakoś się go pozbyć.
No wiesz, ja mogę ciągle ci tym tą pasywką napieprzać. O nie. No, bo ty teraz dodasz mu dziewięć, cztery, no.
Wybacz.
Gotowe.
Zaraz ci zdzielę. Nie liczy się. Co to ma być za easy gierka?
Tak jakoś wyszło. Tak mamy klimat.
No nie. Dwa do ataku, tak? A jemu nie mogę dać, tak? Nie, nie mogę mu dać.
<laughs>
Dobra, to już jest twój koniec niestety. Jeszcze na otrucie.
Nie. Nie rób tego. Co? Jeden punkt obrażeń. Nie no.
Dobra. Szybkie jeden zero.
No dobra, jeden zero. No ale to tylko jeden zero jak na razie.
Bierz kolejną. Robisz kolejną.
Oj, oj. Dobra, lecimy następnym. O, wezmę mojego pana. Nie powiem jakiego. W sumie Zdzicha.
No.
I tak nie wiesz, który to.
Zdziłu to był wojownik.
A, chyba nie.
Nie pamiętam. A, Anduin.
Anduin Kapłan.
Chronić dzikie ostępy.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Hmm. No, ładne karty nawet.
No nie jest...
Chociaż to nie musi być.
Nie, jest tragedia.
O, za zero było, ale...
Tragedia.
A, te, to o wiele lepsze. No, dobrze. Wolę to. Zawsze się skryje. Dobra, to lecimy. To lecimy, pany. A ja sobie wezmę to. Wezmę to i jedziemy dalej. Ogólnie jest trochę głośna ta gra chyba. Czy ja sobie trochę ściszę ją. Chociaż to jest chyba najciszej. Dobra, nieważne. <clears throat> Oho, za dwa punkty. On jest w ogóle, to jest prowokacja boska tarcza, tak?
No.
Aha. To zrobimy coś takiego. Bęk. Dwa punkty. On miał dwa. I tak się nie opłaca.
No. Jak ty tak, to ja tak.
No, ty mi zaraz walniesz pięćset y, hilta i...
Teraz mam słabe rozdanie sześć, cztery, osiem. Więc wiesz, zanim cokolwiek zagram.
O, trzy. O! Mhm. Co my tu będziemy mieli? Eee, tam. Nie aż tak.
Heal.
Mm, a sobie to użyję. Arbuziki. Czyli co to jest? Marchewka. Buraczek. Bem, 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 bem. Szarża. Yy. Hmm. Mhm. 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 Tu, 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 tu.
No dajesz. Pokaż co to dajesz.
sześć, pięć. To ja nie robi się tak. Co ty za pusty masz?
No i tam. Jakieś losowe karty po prostu.
Poczekać, będę miał dziesięć, gdzie mieć many. O. O.
Dobra, chyba wiem co masz.
Standardowo. Fajne karty masz.
Wrota są otwarte.
Pęk. sześć. Aha, to ja sobie wezmę to. Zawsze prawo miej. O nie, co to za prowo? osiem, osiem prowo, jeszcze takiego nie widziałem.
No, to powodzenia.
Żelazny obrońca. Ale to jest...
Nie widziałeś, bo nie zdążyłem go zagrać wcześniej, bęk.
No tak, ale... Takie prowo nigdy karty nie widziałem. Wygrałeś ją gdzieś.
Nie. Dostałem chyba z pakietu, albo to jest standardowa, nie pamiętam.
Dobra, powiedzmy na razie to. Jeszcze trzy. <laughs> Nie, się leczy pewnie, tak? No. Nie tyle leczy, tylko trzy H P. Cie.
No nieźle.
Mój znachor. <clears throat> Hmm, hmm, hmm. Ej, w ogóle ja tego nie zagrałem.
No ty.
<laughs>
Ale ty i tak.
No wiem, teraz już mam, wiesz, przegrane. To ci powiem. Bo ja nawet teraz nie położyłem, mogę prowo walnąć.
A no i tam.
I macie jeszcze to.
Kok.
Teraz walnie mi tamtym i tamtym.
No to ja zrobię takie coś. I co ty na to?
O! Nie robi się tak, co to ma być za fory?
To jest plucie na przeciwnika.
Plucie na przeciwnika.
Sześć, tak? Hmm. Hmm, zawsze mogę zrobić coś takiego.
Wrota są otwarte.
Znaczy wiesz, mi tam ta karta nie przeszkadza. Teraz trochę. Chociaż nie. Dobrze jest.
Au, sobie zadałeś. Dużo.
Aż całe pięć. Chyba. Nie, sześć powinno być, ale jeszcze armor, więc...
Hmm. Zażarta walka dzięki twojemu healowi.
No teraz już raczej nie wygrasz.
No raczej nie.
No a dalej walczy z prowo, nie?
<laughs> W sumie? Nie wiem, bo ty mi rozwalisz, ty mi nawet i tamtym dokończysz.
Łatwo dwa zero.
No nie robić tak dwa zero, dziękuję państwu.
Dziękuję, do widzenia.
Oto tym sposobem przegrywam. Ale ja się odegram w następnym odcinku. Dzięki, cześć i czołem. Dajcie lajka i zostawcie suba.
Elo.